Witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Chicken PolskieOslo. Jesteśmy dzisiaj w salonie fryzjerskim, dla, w salonie fryzjerskim dla psów, który nazywa się Durland Spa. Tak? Dobrze powiedziałem?
Tak, zgadza się.
Są ze mną właścicielki, proszę przedstawcie się.
Justyna Maciejczyk.
Paulina Węgrzyn?
I tak, otworzyłyście salon fryzjerski dla psów, tak?
Tak jest.
Jak długo już jesteście?
Rok czasu.
Rok czasu, tak?
Tak.
I ile doświadczenia macie?
Około dziesięciu lat.
Ło, to bardzo dużo doświadczenia.
Chyba tak.
Wcześniej u kogoś pracowaliście, czy też miałyście swoje firmy?
Tak. Pracowałyśmy u kogoś w różnych firmach. Ja byłam menadżerem w jednej firmie i też y, groomerem w innej.
Mhm.
Siostra też pracowała jako groomer.
Ja pracowałam w kilku firmach wcześniej, tak.
Tak.
Okej, jak długo jesteście w Norwegii?
Pięć lat.
Około pięć lat.
Pięć lat. I skąd pomysł, żeby... Bo podejrzewam, że wcześniej coś innego robiły, robiłyście tutaj w Norwegii.
Też pracowałyśmy z psami, tylko w hotelu, jako
Też psami.
Tak, wszystko się kręciło.
opieka, jako trener.
Okej.
Ja jestem, ja byłam trenerem psów, fryzjerem dla psów też.
Mhm.
I tak jakoś narodził się pomysł, żeby coś swojego po prostu otworzyć w końcu, tak.
Nadszedł czas.
Dzień no, bardzo widzę, że macie bardzo fajnie wyposażony salon.
Są tu sprzęty, których ja nawet w życiu na oczy nie <laughs> widziałem tak naprawdę. No wanna, wanna, która się poziomuje sama, no to zrobiła na mnie <laughs> wrażenie.
Wszystko, co potrzeba.
Ja nawet w domu wanny nie mam. No i tak, mamy dzisiaj takiego małego tutaj lokatora, klienta. Goku, gdzie jesteś? <laughs>
Goku coś sobie szuka.
Tak? Którego będziemy strzyc. Na przebitkach sobie zobaczycie, jak to wygląda, jak wygląda praca dziewczyn. Już za chwilę, ale chwileczkę. Co tu sznura ciągniesz? <laughs> No tak, Goku już się zaaklimatyzował, także gitara. Może trochę o rasie, bo jest dość specyficzna z tego, co mi na wstępie powiedzieliście, jeśli chodzi o strzyżenie. Jest to Parson Russell Terrier, czyli taki jakby Jack Russell Terrier, ten jakby ktoś nie wiedział, co był w masce, tylko taki bardziej owłosiony i dłuższe łapki ma.
Tak jest.
Zarósł nam tutaj, zarósł nam tutaj jak owca.
Prawie tak.
Goku, pokaż. Pokaż ty, owco jedna, ty. O. Taką owcę tutaj mamy. <laughs> I będziemy ją cieli.
No, tego włosa tutaj jest. Jest. Będzie co robić.
Powiedzcie, z czym jest specyficzna ta rasa, ten, ta, ta sierść tej rasy? Jakie taka sierść ma właściwości? Nie wiem, czy ona bardziej wypada, czy mniej wypada, czy jest odporna bardziej na brud, czy mniej. Yy...
No, tak, tak, jest zdecydowanie łatwiejsze w utrzymaniu.
Jest łatwiejsza do utrzymania. Łatwiej, bo jest troszkę twardszy ten włos.
Mhm.
Także woda z niego spływa, brud się łatwiej z niego usuwa, tak?
Usuwa.
Mhm.
Więc ogólnie zdrowsze dla skóry i dla psa jest trymowanie, usuwanie tego włosa i pozwalanie wyrośnięcia nowemu włosu, ponieważ jeśli golimy, no to jest za dużo tych włosów, one się nie usuwają prawidłowo i skóra może
Mhm.
Się zaczopować.
wtedy mieć jakieś problemy, tak.
Mm.
Zauważyłem właśnie, na początku jak, był, jak go wziąłem, to był wytrymowany. Nic nie zostawiał na kanapie. No a teraz już...
Już zaczyna ten włos samoistnie wypadać.
<laughs> Czy... Tak, jest, i zaczął, za, zaczął się włos na kanapie właśnie pojawiać, czego wcześniej w ogóle nie było.
To już jest czas na to, żeby go wyciągnąć. Mhm.
Byłem w szoku, no bo on się tam tarzał, wszystko, nawet włoska nie było.
Mhm.
Eee,
Dlatego jest to zabieg bezbolesny, bo my wyciągamy ten włos, który tak naprawdę sam wychodzi.
mm, czyli to jest mar martwy włos, dobra.
Martwy włos.
Eee, co jeszcze możecie powiedzieć o, tak, o, o, o takiej rasie przy strzyżeniu? Czy są jakieś większe problemy, czy inaczej się coś robi? Jak to wygląda?
To, to zależy, czy pies jest przyzwyczajony do tego, bo wiadomo, że jest to coś innego, nie, nie tylko przejeżdżanie maszynką po psie, ale, ale pies musi stać trochę w bardziej nieruchomej pozycji, bo my musimy naciągnąć skórę, żeby ten włos, tak jak wyrywanie brwi u kobiet, musimy naciągnąć skórę, żeby ten włos bezboleśnie wyciągnąć.
Mm. Aha.
I jeżeli pies nie jest przyzwyczajony i się wierci, to jest to, musimy trochę bardziej popracować z tym psem, żeby on się uspokoił, żeby tą skórę naciągnąć i, i ten włos po prostu wyciągnąć.
Mhm.
Także jest to bardziej takie...
Zobaczymy.
On jest też w fajnym wieku, właśnie ważne jest to, żeby od początku psa uczyć, przyzwyczajać, bo taka jest też specyfika tej rasy i każda rasa ma swoje, swój styl, więc nie wiem, jeśli, tak jak na przykład pudle należy przyzwyczajać do tego, żeby były golone od małego łapki, pyszczek, jeśli właściciel sobie życzy pudlową fryzurę.
Mhm.
Tak, przy tej rasie ważne jest, żeby w odpowiednim momencie zacząć to trymowanie, żeby pies wiedział, o co chodzi, nie przychodził niezestresowany, ale zrelaksowany, jak do siebie, jak na kawkę,
Tak jest.
Mhm.
po prostu był przyzwyczajony od początku.
Mhm.
Mhm.
Więc fajnie, że on jest w dobrym wieku na to, żeby zacząć to i, i kontynuować przygodę.
I też regularność spotkań buduje ten włos. Robią się warstwy.
Mhm.
Są, jest kilka warstw we włosie szorstkowłosym i to trzeba jakby regularnie wyciągać, żeby te warstwy się budowały. Później jest łatwiej i psu, i nam, żeby to utrzymać, i tak samo właścicielowi.
Aha. Czyli jest ważne, żeby zadbać o to, żeby regularnie to robić. Tak. Co jaki czas?
Co około dwa miesiące.
Co dwa miesiące mhm. trzeba trymować pieska.
To jest rozległy temat, bo to zależy, jak właściciel zdecyduje też z groomerem, w jakim stylu to będzie robione, ale to jest taki, tak, i od sierści, jak odrasta, ale
Tak. I zależy też od psa. No, czasami co półtora, co, czasami co dwa, czasami co trzy.
Właśnie, jak to jest z praniem psa? Jak często?
z myciem.
Jak często? No tak, ja mówię pranie psa.
<laughs>
<laughs> Jak często?
Okej.
Jedni mówią, że dwa razy w miesiącu, inni mówią, że usuwa się jakąś florę bakteryjną, która go chroni, jak za często się robi, to też jest niedobre.
Też zależy od rasy.
Jeżeli używa się szamponu, tak, ale po to mamy odżywki, żeby te lipidy i proteiny do skóry przywracać.
Mhm. Okej.
Także powinno się po każdym szamponie na pewno używać odżywek. Jak jest rasa długowłosa, to trzeba troszkę częściej myć.
Kurczę, nawet, nawet nie wiedziałem, że są odżywki dla psów. <laughs> Ja nawet nie mam odżywki.
Odżywki, maski, olejki, wszystko się stosuje.
Ja pierdolę.
Zdecydowanie.
Tak.
My tutaj też dużą wagę przy, przykładamy do tego, żeby zadbać o ten włos, żeby właśnie pomóc właścicielom, żeby ten włos był w dobrej kondycji, żeby psy się nie kołtuniły, no i żeby też doradzić, jeśli chodzi o kosmetyki, o zabiegi, dostosować jakiś plan, mamy różne plany zabiegowe tak samo dla psów, także
Mamy różne zabiegi dla psów, tak.
No właśnie, bo niektórzy to tak psy traktują lepiej niż dzieci. I zapewne tacy, tacy, tacy ludzie tutaj często u was bywają. Czy są jakieś zabiegi takie cykliczne częstsze? Nie mówię tutaj o samym ścinaniu czy trymowaniu, tylko czy jakieś takie zabiegi dla psa robicie również już takie jakby spa.
No, obcinanie, obcinanie paznokci to jest zdecydowanie
obcinanie paznokci,
Tak, tak.
najczęściej, ale
<laughs> podcinanie łapek.
No dzisiaj, te, dzisiaj też będziemy musieli, i, i, bo już tam jest za długo. Ja się boję, bo tam krew może lecieć, słyszałem i tak dalej, z pazura.
Tak.
tak.
Wolałbym tego uniknąć.
Nie ma problemu.
Zostawię to profesjonalistkom.
Na pewno do takich zabiegów na, należy Wycinanie włosów pomiędzy opuszkami, bo tutaj jak się dostaje brud i robi się kołtun, to to tak czu, czuje pies, jakbyśmy mieli kamień w bucie.
<laughs> Mhm.
Jest to bardzo nieprzyjemne, więc usuwamy ten włos z pomiędzy opuszek, smarowanie tych opuszek, takie zabiegi też mamy, tutaj Powdicure dla psów.
Mhm. Okej. Okay. Mówimy o tych poduszkach pod spodem, tak.
W poduszkach, tak, i włosy pomiędzy, tak.
No, no takie, takie jakby się martwe ostatnio zrobiły na, na zewnątrz, takie skorupki jakby.
Zrogowaciałe.
Tak, tak, tak.
Mamy też specjalny zabieg spa, zrobimy mu e, bąbelkowe leczenie łap.
Do łapek.
E, to jest peeling.
Bąbelkowe leczenie łap.
Tak, to jest peeling dla opuszek. E, później jest e, szampon specjalny dla opuszek z witaminą A i E. E, później będzie smarowanie tych opuszek balsamem, także mamy tutaj całe, <laughs> cały zestaw.
Goku! Będziesz miał lepsze ręce niż ja.
<laughs> Będzie nowym pieskiem. <laughs> Tak. Dołożymy wszelkich starań, żeby wszedł nowy, nowy, nowy Goku.
No tak, no żeby to owieca nie była już, no.
Bo bycie, bycie groomerem to nie jest tylko zrobienie ładnej fryzury psu. Jest to też zadbanie o włosy, o skórę psa, całą pielęgnację.
Właśnie, jak już powiedziałaś, to zatrzymajmy się przez chwilę, bo jak wszedłem tutaj z, ma z małym, no to zauważyłem, że od razu z, się otoczyłyście go taką opieką, zaraz jakieś smaczki, jakieś coś, żeby się przyzwyczaił do otoczenia, tu mu dałyście zabawkę, tutaj dałyście mu się odsikać na, <laughs> na, na pluszowego psa. Cudownie.
Pójdzie do prania.
Czyli, czyli, czyli dbacie tak, jakby to nazwać, be, be, behawiorystycznie również o psa, tak?
Kompleksowo staramy się.
Tak, chcemy, żeby pies czuł się u nas bardzo dobrze, żeby lubi, lubił tutaj przychodzić, żeby pobawił się, żeby czuł się zrelaksowany. Przede wszystkim nie chcemy, żeby to była tylko klatka, stół, wanna i do domu, tylko chcemy, żeby po prostu miał tutaj takie swoje miejsce, gdzie może przyjść, pobawić się, zjeść coś dobrego, mieć trochę spa.
Mhm. Macie takie podobne podejście do mnie. <laughs> Też nie lubię tak książkowo zrobić to, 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 tylko coś tam więcej w to.
Coś, coś więcej.
Tak.
No i fajnie, widać, że jesteście dziewczynami z pasją do tego, co robicie.
Zdecydowanie.
Eee, wykonujecie swoją pra- pracę perfekcyjnie, co oczywiście w międzyczasie sobie na przebitkach widzicie tam. Eee, co jeszcze mogłybyście powiedzieć? O, jeszcze tak, bo na początku pominęliśmy jeden temat. Gdzie się znajdujecie? Wasz salon konkretnie.
Jesteśmy na Hellerud Oslo. To jest Hellerudveien trzydzieści sześć.
Niedaleko od Fejty Center.
Mm, o, oczywiście w opisie możecie sobie zobaczyć linki, adresy i, i dane, gdzie znaleźć dziewczyny. Jak dużo macie klientów?
Chodzi o całą bazę, czy...
<laughs> Grubo! <laughs>
Mamy wystarczająco, tak żeby mieć zapełniony grafik w tygodniu e, obie tak naprawdę
Mhm.
Nie nudzimy się.
i, i e, cieszymy się, bo, bo w sumie jesteśmy od roku na rynku, także dość jest to takie, no ludzie nas polecają, przekazują sobie, mamy dużo z polecenia, także to jest fajne.
Yy, wnioskuję, że pracowałyście w tym zawodzie już w Polsce.
E, jak się różnią te rynki? Na pewno to, to ciekawi widzów. Jak się, czy ludzie tutaj bardziej w Norwegii dbają o psy i przy, przychodzą do salonu?
Niestety, niestety tak.
Czy...
Klienteria się różni. Tak, w Polsce
Mhm.
Ale też w stylu fryzur. W Polsce um, dużo częściej zaobserwowałam, że właściciele wolą, żeby te łapki były dłuższe, bardziej tak, żeby piesek wyglądał tak um, misiowo, na misia, a w Norwegii jednak
Mhm.
praktycznie.
praktycznie, praktycznie krócej, krócej, praktycznie, no bo też może ze względu na pogodę, na chodzenie po lasach, styl życia i tak dalej,
Tak, tak.
Oni
No to to jest.
sporty.
dużo sportów robią z psami
Mm.
Mhm.
Więc tutaj jest diametralna różnica.
i, i tutaj jest to, że oni lubią.
No pies jak krót, krócej ścięty, to chyba chłodzenie ma lepsze, nie? <laughs>
Tak.
No tak.
Tak.
E, różni się jakoś wasza praca, jeśli chodzi o zimę i lato? Czy pory roku mają jaki, jakieś
Tak.
Tak.
znaczenie?
Jak zaświeci słońce, to mamy więcej bookingu.
<laughs> Więcej klientów.
Aha. <laughs> Bo psy zaczynają dyszeć, język wywalać i to chyba czas.
Jak pada, to jest cisza. Jak zaświeci słońce, to nagle są telefony.
Aha, rozumiem.
Jest to tak, pogoda tak, a też pory roku, no w lecie wiadomo summer cut, czyli obcinanie na, na lato to jest krót, raczej
Aha.
Króciuteńko.
krócej, właściciele wolą, bo jesiorka, tak, nie, że po prostu jeżdżą na jezioro czy gdzieś i chcą, żeby te psy miały krótszy włos, żeby łatwiej się to myło i tak dalej.
A, kat, że cięcie, ja myślałem, że koty robi. <laughs> No pewnie.
E, a w zimie znowu no, większa ilość kołtunów, wiadomo. Ze względu na pogodę, na to, że jest śnieg, to jednak się kołtunią te pieski i
Mhm.
Także teraz też są krótko, ale jest krótko na lato, krótko na zimę.
Mhm.
<laughs>
tak.
No tutaj fajnie z tą sierścią mam u niego, bo jakoś tak nie widzę, żeby on tam brudził za bardzo.
Inne krótko.
Tak rzeczywiście spada to, to co tam się poprzykleja.
Mhm.
Yy, tylko psy obsługujecie? Czy koty również?
Koty też. Koty również tak.
Mhm.
Ja kotami się nie zajmuję, ale siostra ma doświadczenie, tak.
Ja mam trochę, trochę doświadczenia <laughs> z kotami.
Ciężej jest z kotami niż z psami?
Zdecydowanie. Na pewno musimy je umawiać w innych godzinach niż psy, czyli zazwyczaj godziny wieczorne albo weekend.
Bo żeby spiny nie było.
Wymiennie, wymiennie.
Mhm. Bo psy, koty się jednak stresują trochę obecnością psów. No nie każde, ale jednak większość. I tutaj już jest trochę praca dopasowana bardziej do zwierzaka, bo nie ustawię go tak, jakbym chciała.
Mhm.
Do kota się trzeba trochę dopasować, są bardziej wrażliwe, także no tutaj jest trochę inny rodzaj pracy.
No ja wiem, no ale tam niewdzięczne takie stworzenie. Robi się dla nich wszystko, one mają cię gdzieś i tak. Jak wygląda czas pracy dla kota i dla psa? Kogo, kogo, kogo dłużej się strzyże?
<laughs> Psa.
Psa?
Psa się dłużej strzyże.
Myślałem, że kota. Że tam, myślałem, że kotem tam, tam, tam nożyczkami dokładnie trzeba wszystko tak.
Z kotem raczej robimy jak najszybciej. One się, one się szybciej denerwują, więc robimy po prostu to szybciej.
Aha, w ten sposób. Mhm.
Przez to, żeby go nie wkurzyć. <laughs>
Bywają jakieś takie sytuacje, no nie wiem, czy groźne, śmieszne, czy jakieś, jakie, o których chciały, chciały, chciałybyście tutaj opowiedzieć.
Zdecydowanie.
Opowiedzcie o jakiejś naj, najśmieszniejszej sytuacji, co się zdarzyła. Bo jestem, cieka- jestem ciekawy.
<laughs> Paznokciu. <laughs> Okej.
Dobra. <laughs> Miałam kiedyś taką sytuację, jechałam na wakacje i to był mój ostatni dzień pracy. Dzień wcześniej zrobiłam sobie super długie pazury.
Sobie.
Sobie, tak.
Okej.
Byłam u dziewczyny, zrobiła mi super e, pazury i, <laughs> i trzymając psa, obcięłam <laughs> dzień przed wyjazdem zamiast pieskowi, to sobie. Więc pojechałam na wyjazd z totalnie krótkim paznokciem.
Całkiem na krótko.
Czyli dobrze, że sam się nie wziąłem za cięcie paznokci, bo ja paznokci nie mam, to bym sobie pewnie palec uciął, bez sensu. <laughs> Nie, nie, od tego się odchodzi.
No, po tej sytuacji ciężko nam się było pozbierać, śmiałyśmy się po prostu do łez.
<laughs> A,
Także to chyba była taka najśmieszniejsza sytuacja.
No, naprawdę.
a jakieś takie, nie wiem, pogryzienia przez...
To chyba wczoraj miałyśmy najgorszą akurat sytuację.
No, miałyśmy
O, ale trafiłem.
Także mhm.
dziewczynkę taką um, troszkę straumatyzowaną i um, no y, Shih Tzu,
Była to jakaś agresywna rasa psa, czy...
Shih Tzu
<laughs> czyli jedna z bardziej agresywnych, <laughs> nie, w zależności od pieska, ale y, no akurat ta dziewczynka nie jest przyzwyczajona do obsługiwania głowy, y, więc udało nam się
miała gumę do żucia tutaj zaraz z przodu.
tak, udało nam się na razie zgolić całe ciało, ale ym, niestety do głowy już nie dała sobie dotknąć, także musieliśmy
Była strasznie zaniedbana. Te kołtuny przylegały do skóry, także ciężko było tą maszynką wejść.
Aha.
tak, musiałyśmy podzielić wizytę na dwa po prostu. Na razie y, zrobiliśmy ciało i podzieliliśmy w, y, wizytę, żeby piesek miał czas się zrelaksować i zapomnieć o tej sytuacji trochę.
W jakim wieku był?
Ona ma dwa lata,
Mhm.
Dwa lata.
ta dziewczynka, tak. E,
Czy już jakieś wcześniej cięcia były?
tak, była, była wcześniej też. Wcześniej udało się nam zrobić na raz, ale nie było takich kołtunów. Przez te kołtuny ta praca była dłuższa i y, musiałyśmy bardziej ostrożnie to robić i troszkę krócej ją ściąć. Więc tutaj po prostu, tak jak mówię, podzieliłyśmy wizytę, będzie druga część tej, tego spotkania, także wtedy będziemy się zajmować obcinaniem głowy.
Mhm.
No i na razie musi, musiałyśmy po prostu tak to załatwić, żeby psa nie zmuszać do, do tego, żeby po prostu na siłę to robić, bo to też nie o to chodzi, tylko
Mhm.
Mhm.
staramy się właśnie, żeby te psy się dobrze czuły. Jak ona już nie dała sobie zaakceptować tego obcinania wokół głowy, stwierdziłyśmy, że to już jest wystarczająco na dziś i po prostu
Cześć. Tu.
Mhm.
będzie kolejne spotkanie na odcięcie pryszczka.
To, to, co, to, co teraz widzicie, jest czymś niesamowitym. Wy sobie nie zdajecie z tego sprawy, ale ten pies jest tak wycofany, że on tak nie podchodzi do ludzi. <laughs> To jest, to jest, to jest nienormalne, że on tutaj wam wskakuje i sobie siedzi z wami. Czyli chyba macie to podejście, bo go kupiłyście w jakieś piętnaście, piętnaście minut.
Mam nadzieję, że mamy.
Do mojego przyjaciela on się przyzwyczaił miesiąc, żeby podszedł sam.
Naprawdę.
Więc wasze piętnaście minut robi wrażenie naprawdę.
Zrobiłeś nam dzień.
<laughs> Czyli co, no? Odpowiednie osoby na odpowiednim miejscu, z odpowiednim podejściem, dziesięć lat doświadczenia, masa czasu, masa naprawdę doświadczenia. Eee, znajdujecie się w Oslo na Hellerud, Hellerudveien trzydzieści trzy, tak?
Pejen. trzydzieści sześć?
trzydzieści sześć, Hellerudveien trzydzieści sześć. Oczywiście w opisie tutaj też adres sobie w tym momencie możecie e, zobaczyć. Chciałybyście jeszcze coś dodać?
To nie, chyba możemy zabierać.
Zapraszamy <laughs> wszystkich chętnych.
Tak, tak jest. Zapraszamy.
Tak, oczywiście serdecznie zapraszamy.
No i czas do pracy.
Eee, <clears throat> możecie za chwilę będziecie mogli sobie zobaczyć Gokusia już po całym e, zabiegu. E, no a w międzyczasie widzieliście przebitki, jak wygląda praca naszych pięknych groomerek w Oslo. Więc jeszcze raz zapraszamy serdecznie. E, w tym momencie się już z wami żegnamy. Żegna się z wami
Justyna?
Paulina?
Tak, i jeszcze raz, jak się wasz salon nazywa?
Dudland Spa.
Dobrze, także podlinkowane macie wszystko pod, pod tym wideo, możecie sobie zobaczyć również Instagrama dziewczyn, bo takowego tak. prowadzicie.
Prowadzimy. Tak, tak.
I też go przewartowałem tak na szybko i no masę piesków pięknie wystylizowanych <laughs> możecie sobie tam zobaczyć. Także zapraszamy serdecznie. Na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się. Bang!
Mamy produkty firmy MAKA DOGS. To są ręcznie wykonane smycze i obroże. Jest to materiał Hexaline. Taka nowość na rynku troszkę, antypoślizgowa. Łatwo się czyści i, i wodoodporna. Tutaj jak przejdziemy, to mamy większą kolekcję, wybór kolorów. Można sobie okucia samemu dobrać, zamówić inne. Są złote, srebrne, czarne, kolorowe, różne, różne kolory tam mają. No i tak jak widać, no kolorów tutaj jest kilka, one, dziewczyny mają jeszcze większy wybór. Tutaj jest wzór plastra miodu, więc ona przez to się mniej ślizga w ręce i jest łatwa w użyciu. Także warto, warto taką smyczkę sobie też i obroż do tego dobrać.
Także to są smycze, rozumiem, do sprzedaży i u was w salonie można je tutaj zakupić, tak?
U nas można je dostać, tak? Można, można i można też zamówić u nas y, odpowiednie wzory. Można wejść na stronę MAKA DOGS i zobaczyć sobie, co dziewczyny tam oferują i sobie, i my ewentualnie to możemy też sprowadzić z Polski.
Super.
Tak.
E, jeszcze raz, gdzie można to, to kupić? E,
Na, e, u, u nas można w, w salonie dostać te smycze e, w Dudland Spa na Hellerudveien trzydzieści sześć.
Także zapraszamy serdecznie. Jeśli ktoś chce mieć coś innego niż wszyscy,
Tak jest. Designerskie smycze i obroże. Handmade.
zapraszamy.